Buenas, czy wiesz, jak po hiszpańsku powiedzieć hobby, weekend lub dżinsy? Hiszpanie mają na to swoje określenia. Przygotowałam dziesięć słów z języka angielskiego, które są używane w języku polskim, a które Hiszpanie postanowili przetłumaczyć na hiszpański. Gotowi? Łapka w górę i vamos! Hobby to po hiszpańsku el pasatiempo. Pasar znaczy spędzać, przechodzić, mijać, a tiempo to czas. El pasatiempo. Możemy powiedzieć pintar es mi pasatiempo favorito. Malarstwo, malowanie jest moim ulubionym hobby. Pintar es mi pasatiempo favorito. Komputer to po hiszpańsku el ordenador. Czasownik ordenar znaczy nie tylko porządkować, uporządkować, sortować, ale także nakazać. Laptop to po hiszpańsku el portátil. Możemy powiedzieć dejé mi portátil en casa. Zostawiłam mojego laptopa w domu. Dejé mi portátil en casa. Camping po hiszpańsku to la acampada. Czasownik acampar znaczy biwakować, być na kampingu. O naszych wakacyjnych planach możemy powiedzieć vamos de acampada este verano. Jedziemy na kamping tego lata. Vamos de acampada este verano. Parking to po hiszpańsku el aparcamiento. Czasownik aparcar znaczy parkować. Możemy powiedzieć hay un aparcamiento subterráneo al lado del hotel. Jest parking podziemny obok hotelu. Hay un aparcamiento subterráneo al lado del hotel. Jeszcze nie subskrybujesz tego kanału? Koniecznie daj łapkę w górę i zasubskrybuj hiszpański Zapytaj Poliglotę. Co tydzień publikuję tutaj nową darmową lekcję hiszpańskiego. Gracias. A teraz druga połowa słówek. Dżinsy to po hiszpańsku los vaqueros, a el vaquero to cowboy, czyli cowboy. La vaca to krowa. Możemy powiedzieć siempre llevo vaqueros, son super cómodos. Zawsze noszę dżinsy, są bardzo wygodne. Siempre llevo vaqueros, son super cómodos. Natomiast t-shirt, czyli koszulka, to po hiszpańsku la camiseta. Możemy zapytać, ¿has visto mi camiseta blanca? Widziałeś mój biały t-shirt? ¿Has visto mi camiseta blanca? Hot dog to po hiszpańsku el perrito caliente, czyli dosłownie pieseczek gorący. Możemy powiedzieć en esta gasolinera venden perritos calientes. Na tej stacji paliw sprzedają hot dogi. En esta gasolinera venden perritos calientes. Słówko weekend Hiszpanie przetłumaczyli dosłownie el fin de semana, czyli koniec tygodnia. Możemy powiedzieć este fin de semana voy a Valencia. W ten weekend jadę do Walencji. Este fin de semana voy a Valencia. I ostatni zwrot w tym nagraniu all inclusive, czyli todo incluido, wszystko zawarte.
Powiemy: He reservado un hotel en Mallorca con todo incluido. Zarezerwowałam hotel na Majorce z all inclusive. He reservado un hotel en Mallorca con todo incluido. Znasz inne określenia, które Hiszpanie przetłumaczyli na swój język? Daj znać w komentarzu pod tym nagraniem. A jeśli chcesz szybko zacząć mówić po hiszpańsku, koniecznie spróbuj darmowych lekcji w naszej aplikacji Język w piętnaście minut. W aplikacji znajdziesz całe lekcje języka hiszpańskiego, fiszki, audio nagrane przez Hiszpana, quizy, inteligentny system powtórek i dużo więcej. Link do aplikacji jest w opisie tego nagrania. Obserwuj Hiszpański Zapytaj Poliglotę, aby nie ominęły Cię nowe nagrania. Nos vemos pronto!